Przestali słuchać ludzi.
Protesty piszą, nie odpowiadacie.
Niby jesteśmy państwem prawa, a nie bierze się pod uwagę naszych głosów.
My nie chcemy iść tam, gdzie są długi, które my musimy spłacać. Gdzie są długi, które my musimy spłacać.
Zadaszenie toru lodowego Błonie. Kładka piesza dla, e, dla pieszych i rowerzystów. Tak by wyglądała mniej więcej wizualizacja tych carportów. Sanoczanie powinni rodzić się w Sanoku.
Niespełnione obietnice. Największe zadłużenie w historii miasta. Wyprzedaż majątku miejskiego. Najwyższe opłaty w regionie. A przecież obietnice były zupełnie inne. Miała być mineralizacja odpadów i niskie rachunki, a ludziom miało żyć się lepiej. Sanok musi zejść z tej złej drogi i obrać kierunek na realny rozwój. Już dziś trzeba podjąć działania zmierzające do poprawy życia codziennego. Sławomir Miklicz, sanoczanin, prawnik z wykształcenia. Wiedza i doświadczenie to jego ogromny atut. Od lat pracuje w samorządzie miasta oraz samorządzie województwa. Pełnił funkcję wicemarszałka województwa, przewodniczącego sejmiku. Sławomir Miklicz to osoba o niezwykłych kompetencjach i merytorycznym przygotowaniu do pełnienia najwyższych stanowisk w samorządzie. Potwierdzona skuteczność. To między innymi za jego przyczyną powstały największe inwestycje w naszym mieście. Galeria Beksińskiego, Miasteczko Galicyjskie czy sala koncertowa w Szkole Muzycznej. To najlepsze przykłady jego skutecznej pracy na rzecz naszego miasta.
Drodzy Sanoczanie, proszę Was o zaufanie w najbliższych wyborach na burmistrza miasta Sanoka. Mam plan na rozwój naszego miasta. Plan, który był konsultowany z ekspertami, ale przede wszystkim z Wami, z mieszkańcami naszego miasta. Sanok musi się stabilnie rozwijać. Sanok musi wreszcie wykorzystać swój potencjał. Sanok musi budować swoją przyszłość na bazie kapitału naszych mieszkańców. Szanowni Państwo, ten kapitał musimy wreszcie wykorzystać. Proszę Was o wsparcie i głosowanie na moją osobę w najbliższych wyborach na burmistrza miasta Sanoka.